Meldujemy się na Opoczno Południe. Dzisiaj jedziemy zwiedzać miasta Górnego Śląska. Już prezentujemy torsy. Nie no, świruję. Zmieniamy okrycie wierzchnie. Jesteśmy właśnie w Katowicach, Galeria Katowicka. Zaraz ruszamy na podbój Górnego Śląska. Pierwszy punkt na mapie zaliczony mamy. Jest i spodeczek. Mamy kolejny przystanek w naszej trasie. Stadion Śląski w Chorzowie. Przystanek pod zabytkowym budynkiem Poczty Polskiej w Chorzowie. Jest kaweczka, będzie śniadanko i dalsza eksploracja Górnego Śląska zaraz. Pit stop. Meldujemy się w Zabrzu. Plac Wolności, Śródmieście, centrum Zabrza. Nabojka. Pauza w Zabrzu, na osiedlu, w parku, na Zaróweczce. Stadion Górnika Zabrze. Night left side, tak trzymać. Zabrze prawilnie. Meldujemy się w Gliwicach. Aktualnie rynek gliwicki. Jak na tą chwilę ze wszystkich śląskich miast Gliwice chyba zrobiły najbardziej pozytywne wrażenie. Zadbane, czyste, schludne. Ciekawe. Jedziemy teraz na radiostację w Gliwicach. Później Bytom.
Docieramy pod radiostację gliwicką, gdzie Niemcy przeprowadzili tak zwaną prowokację gliwicką trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w przededniu drugiej wojny światowej. Jest i Bytom. Jesteśmy do rynku w Bytomiu, mamy zajebiście mało czasu. Ciśniemy na Dąbrowę Górniczą, na P K P. Za dużo tu nie poopowiadamy, bo jest deadline. Nara. Mieliśmy mega spinę czasową. Złapały nas wszystkie możliwe kataklizmy. Burza, nawigacja, wszystkie telefony padły. Roboty drogowe, objazd, ale zdążyliśmy tylko dlatego, że pociąg miał opóźnienie. Inaczej byśmy byli, niestety musieli szukać innej alternatywy. Ale mamy to, jesteśmy już szczęśliwie w Opocznie. Górny Śląsk zeksplorowany. Ta misja, ja hopie, zakończona. Richtig, fertig, genau. Siemano.